In a moment of peace. In a world without angels, where destruction is near, you can come with us here. Where the people are strangers, you rest here with me. In a moment of peace. In a world without angels, where destruction is near, you can come with us here. Where the people are strangers, you rest here with me. In a moment of peace.
Stajemy przy Chrystusowym ołtarzu, przy Sylwii i Sebastianie, którzy wobec Boga i ludzi chcą wypowiedzieć słowa przysięgi małżeńskiej. Chcą rozpocząć tę nową rzeczywistość, w której nie ma ja, ale jest my na miejscu pierwszym. To jest warunek szczęśliwego życia małżeńskiego i rodzinnego. Będziemy wraz z nimi prosili Pana Boga, aby Jego błogosławieństwo wzmocniło ich dobre postanowienie. By czynić to czystymi sercami, przeprośmy Pana Boga za nasze grzechy. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Marię, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący, a odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Kolosan. Bracia, jako wybrańcy Boży, święci i umiłowani, obleczcie się w serdeczne miłosierdzie, dobroć, pokorę, cichość, cierpliwość, znosząc jedni drugich i wybaczając sobie nawzajem, jeśli by miał kto zarzut przeciw drugiemu. Jak Pan wybaczył wam, tak i wy. Nadto zaś wszystko przyobleczcie miłość, która jest więzią doskonałości. A sercami waszymi niech rządzi pokój Chrystusowy, do którego też zostaliście wezwani w jednym ciele. I bądźcie wdzięczni. Słowo Chrystusa niech w was przebywa z całym swym bogactwem. Z wszelką mądrością nauczajcie i napominajcie samych siebie przez psalmy, hymny, pieśni pełne ducha, pod wpływem łaski śpiewając Bogu w waszych sercach. I wszystko, cokolwiek działacie słowem lub czynem, wszystko czyńcie w imię Pana Jezusa, dziękując Bogu Ojcu przez Niego. Oto Słowo Boże.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Wy jesteście solą ziemi. Lecz jeśli sól utraci swój smak, czymże ją posolić? Na nic się już nie przyda, chyba na wyrzucenie i podeptanie przez ludzi. Wy jesteście światłem świata. Nie może się ukryć miasto położone na górze. Nie zapala się też światła i nie stawia pod korcem, ale na świeczniku, aby świeciło wszystkim, którzy są w domu. Tak niech świeci wasze światło przed ludźmi, aby widzieli wasze dobre uczynki i chwalili Ojca waszego, który jest w niebie. Oto słowo Pańskie.
Tym, którzy mają przekroczyć próg trzeciego tysiąclecia, pragnę powiedzieć: budujcie dom na skale. Budujcie dom waszego życia, osobistego i społecznego, na skale. A skalą jest Chrystus, Chrystus żyjący w swoim Kościele. Chrystus, który trwa na tych ziemiach od 1000 lat, przyszedł do was wraz z posługą świętego Wojciecha. Wyrósł na fundamencie jego męczeńskiej śmierci i trwa. Kościół to Chrystus żyjący w nas wszystkich. On jest winnym krzewem, a my latoroślami. On jest fundamentem, a my żywymi kamieniami.
Sylwio i Sebastianie, wysłuchaliście Słowa Bożego i przypomnieliście sobie znaczenie ludzkiej miłości i małżeństwa. Podejdźcie teraz do ołtarza, by odpowiedzieć na pytania, które w imieniu Kościoła wam postawię. Sylwio i Sebastianie, czy chcecie dobrowolnie i bez żadnego przymusu zawrzeć związek małżeński?
Chcemy.
Czy chcecie wytrwać w tym związku w zdrowiu i w chorobie, w dobrej i złej doli, aż do końca życia?
Chcemy.
Czy chcecie z miłością przyjąć i po katolicku wychować potomstwo, którym was Bóg obdarzy?
Chcemy.
Prosimy Ducha Świętego, aby uświęcił ten związek i dał narzeczonym łaskę wytrwania. Niech ich miłość przez Niego umocniona stanie się znakiem miłości Chrystusa i Kościoła. Skoro zamierzacie zawrzeć sakramentalny związek małżeński, podajcie sobie prawe dłonie i wobec Boga i Kościoła powtarzajcie za mną słowa przysięgi małżeńskiej.
Ja, Sebastian,
Biorę Ciebie, Sylwio, za żonę
biorę Ciebie, Sylwio, za żonę
i ślubuję Ci miłość,
i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską
wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący,
Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, Trójcy Jedyny i wszyscy święci.
Trójcy Jedyny i wszyscy święci. Ja
Ja, Sylwia,
biorę Ciebie, Sebastianie, za męża
biorę Ciebie, Sebastianie, za męża
i ślubuję Ci miłość,
i ślubuję Ci miłość, wierność
wierność i uczciwość małżeńską
i uczciwość małżeńską
oraz, że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący,
Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, Trójcy Jedyny i wszyscy święci.
Trójcy Jedyny i wszyscy święci. Co Bóg złączył, człowiek niech nie rozdziela. Małżeństwo przez was zawarte ja powagą Kościoła katolickiego potwierdzam i błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Niech Bóg pobłogosławi te obrączki, które macie sobie wzajemnie nałożyć jako znak miłości i wierności.
Żono,
Przyjmij tę obrączkę jako znak mojej miłości i wierności.
przyjmij tę obrączkę jako znak mojej miłości i wierności.
W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Mężu, przyjmij tę obrączkę jako znak mojej miłości i wierności w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.
Un soldado a casa hoy regresó y un niño enfermo se curó. Y hoy no hay trabajo en el bosque de la lluvia. Un desamparado se salvó por causa de una buena acción y hoy nadie lo repudia. Aleluya. Aleluya, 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 aleluya.
Un ateo que consiguió creer y un hambriento y tiene de comer, y hoy donaron a una iglesia una fortuna.
Que la guerra pronto se acabará, que en el mundo al fin reinará la paz, que no habrá miseria alguna. Aleluya.
Aleluya, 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 aleluya.
Porque la norma sea el amor y no gobierne la corrupción, sino lo bueno y lo mejor del alma pura.
Porque Dios nos proteja de un mal final, porque un día podamos escarmentar, porque acaben con tanta furia. Aleluya.
Aleluya, aleluya, Alleluia, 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 Alleluia.
Módlmy się. Posileni przy Twoim stole prosimy Cię, Boże, aby ci nowożeńcy złączeni przez sakrament małżeństwa wiernie trwali przy Tobie i głosili ludziom Twoje imię. Przez Chrystusa Pana naszego. Pan z wami. Bóg Ojciec Wszechmogący niech was napełni swoją radością i błogosławi wam i waszym dzieciom. Jednorodzony Syn Boży niech was wspomaga w dniach pomyślności i w chwilach doświadczeń. Duch Święty niech zawsze udziela waszym sercom swojej miłości. Was wszystkich tutaj zgromadzonych niech błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.
Gdyby prawo Twoje nie było moją rozkoszą, zginąłbym już w nieszczęściu moim. Nigdy nie zapomnę przykazań Twoich, bo w nich dajesz mi życie. Psalm 119.
Mojżesz, co służył, stojąc z Panem twarzą w twarz, bądź pochwalony, Boże nasz. Ponieważ święcie w Boga wierzył, widział oczami swymi ziemię, którą przed laty Pan obiecał. I ty coś służył, stojąc z Panem twarzą w twarz, bądź pochwalony, Boże nasz.
Wywiódł z egipskiej ich niewoli, wiodąc gdzie ziemia obiecana, czcić złotych bożków nie pozwolił. Z całego serca chwalmy Pana. Nakazał falom się rozdzielić i suchą stopą przeszli morze, a potem mannę z nieba dzielił. Chwalimy z serca Ciebie, Boże. Mojżesz, co służył, stojąc z Panem twarzą w twarz. Bądź pochwalony, Boże nasz. Kiedy w nim dogasało życie, widział oczami swymi ziemię, którą przed laty Pan obiecał. I ty coś służył, stojąc z Panem twarzą w twarz. Bądź pochwalony, Boże nasz. I widział z góry z woli Pana Jerycho i zielone palmy, które na ziemi obiecanej z całego serca Boga chwalmy. Lecz kraju tego wraz z innymi nigdy nie tknęła jego noga, bo on miał nie wejść do tej ziemi. Z całego serca chwalmy Boga. Mojżesz, co służył, stojąc z Panem twarzą w twarz. Bądź pochwalony, Boże nasz, ponieważ święcie w Boga wierzył, widział oczami swymi ziemię, którą przed laty Pan obiecał. I ty coś służył, stojąc z Panem twarzą w twarz. Bądź pochwalony, Boże nasz. Z całego serca chwalmy Pana, z całego serca chwalmy Pana, z całego serca.
Ona trwała niedługo, nie krótko, dla miłości najlepszy to czas. Niosła tyle radości, co smutku, i wszystkiego w niej było w sam raz. Tyle, ile potrzeba słodyczy, przy czym wcale nie było jej brak. Krzty goryczy, co jakby nie liczyć, nadawała wytworny jej smak. Trochę chmur, trochę słońca, coś z początku, coś z końca, trochę pieprzu, ciut mięty, część dróg prostych, część krętych, ciut poezji, ciut prozy, trochę plew, trochę ziarna, taka miłość, taka miłość w sam raz idealna. Była taka dokładnie jak trzeba, miała zalet tak wiele jak wad. Tyle piekła w niej było, co nieba. Taka miłość w sam raz akurat. Chyba zgodzisz się ze mną, kochana, to rzecz pewna jak 2 razy 2. Nasza miłość jest raczej udana, zażywajmy więc póki się da. Trochę chmur, trochę słońca, coś z początku, coś z końca, trochę pieprzu, ciut mięty, część dróg prostych, część krętych, ciut poezji, ciut prozy, trochę plew, trochę ziarna, taka miłość, taka miłość w sam raz idealna. Choć nie zawsze nam miłość swe uroki odkrywa, jednak jakby nie było, jest po prostu prawdziwa. Trochę chmur, trochę słońca, coś z początku, coś z końca, trochę pieprzu, ciut mięty, część dróg prostych, część krętych, ciut poezji, ciut prozy, trochę plew, trochę ziarna, taka miłość, taka miłość w sam raz idealna. Taka miłość w sam raz idealna. Taka miłość.